Tarnowska Wola, która została zalana dużo później, bo bodajże w miesiącu lipcu, pod koniec lipca, prace zostały błyskawicznie zrobione, bez żadnych opóźnień. Dosłownie już w następnym tygodniu wszystko było zrobione. Natomiast my już czekamy tyle miesięcy i nic.
Ale ja nie, ja proszę pana nie odpowiadam za powiat, kiedy on zrealizuje te zadania, natomiast w Tarnowskiej Woli nie było akcji jakiejś tydzień później, jak pan to sugeruje, czy w ciągu tygodnia, tylko w, w czasie podtopień zostały podjęte działania zmierzające do spuszczenia wody z posiadłości, których, wokół których ta woda się znalazła, z domów. I to były prace polegające na tym, że wyrzucono zjazdy, zawalone mostki, przepusty, które mieszkańcy muszą sobie naprawić, bo niestety zabaganiane przez wiele lat sprawy dzisiaj tak skutkują. My na ten temat mieliśmy informację, że nie będziemy objęci żadnymi działaniami pomocowymi, więc tutaj w ogóle nie wchodziło w grę jakieś oczekiwanie na przykład na drogę. Natomiast nie poprawialiśmy dróg, niczego, bo to jest inny temat. Tylko udrożniliśmy ruch, żeby sprowadzić wodę. Tak samo jak robiliśmy to u państwa, kiedy w, doszło do tych podtopień, zaangażowaliśmy dwie sekcje straży pożarnej do wypompowywania. To na pewien czas przyniosło efekt, ja sobie zdaję sprawę, że no niestety nieoczekiwany. Nieoczekiwany, ale tu nie ma żadnego rozróżnienia między Alfredówką a Tarnowską Wolą, po prostu inne są zadania, mówię, powiatu, inne zadania gminy, każdy w swoim zakresie się tymi tematami zajmuje. Ale mówię, tam była to normalna akcja y, przeciwdziałająca podtopieniom. Zarówno zaangażowani byli strażacy, jak i koparka, która udrożniła stare, za, zawalone mosty.
Tak, ale chciałem zauważyć, że to, co mówię, że tydzień później, tydzień później wszystkie działania były wznowione, ponieważ prze, wszystkie przepusty zostały wymienione na koszt gminy.
Tak, na drogach gminnych.
Na drogach gminy.
Nie objętych, tam, nie objętych, to już dopowiem, na drogach gminnych, ponieważ za lipiec gmina Nowa Dęba nie jest zaliczona do podtopień, do tych spraw związanych z podtopieniami, więc tutaj musimy to wykonać. Natomiast z drogą, bo tylko drogi pan się tutaj, że tak powiem, od gminy domaga, tak?
No, drogi i zarazem jakiegoś konkretnego działania w zakresie pomocy. Skoro mieszkańcy, między innymi Alfredówki, wybrali pana na burmistrza, więc prosimy o konkretne działanie w tym zakresie i pomoc.
Ale ja już tłumaczyłem tutaj przez dłuższą chwilę, że konkretne działania podjąłem i doprowadziłem do tego, że starostwo wykonało dokumentację techniczną, otrzymało, wy, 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 złożyło wniosek, otrzymało pieniądze, wybrało wykonawcę i teraz zadanie powinno wykonać, więc więcej burmistrz chyba nie jest w stanie zrobić, to znaczy fizycznie nie pójdę tam robić, bo się na tym nie znam. Od tego są służby i specjaliści. Natomiast, tak jak mówię, tamte działania, które podejmowaliśmy i nie tylko tam, bo to dotyczyło i Jadaków, i teraz realizujemy w Cyganach, to są normalne działania wynikające z, z normalnych zadań własnych gminy, że wszędzie tam, gdzie nie mamy potrzeby oczekiwania na środki z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, bo ich nie możemy dostać, bo nie jesteśmy zaliczeni do tej drugiej fali podtopień, musimy te działania podejmować sami. Natomiast oczekujemy na pieniądze Które mamy otrzymać za zdarzenia z miesiąca maja. Jeśli ich nie będzie, to mówię, tą drogę poprawimy. Natomiast jak mówię, uważam, że jako burmistrz wywiązałem się ze swoich obowiązków i temat był wielokrotnie ze starostą Wróblem, ze starostą Chynowskim omawiany. Dzisiaj tylko czekamy na wykonawstwo, ale to mówię, no burmistrz no nie może tutaj fizycznie wejść i zrobić za wykonawstwo.